Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Spójrzmy teraz na trendy aktualne i nowe, analizując wykresy online, niejako połączmy te dwie rzeczy i niech to będzie takie top 10 typów na ten rok według mnie. Zacznijmy od gigantów, czyli tych spółek największych. Pierwsze są Azoty Tarnów. Surowce cały czas tanieją i są tanie, co pomaga spółkom chemicznym. Ciech wzrósł bardzo mocno i tam może pojawić się dość spora korekta. Azoty nabrały na tyle dużej masy, że możemy spodziewać się w najbliższym czasie, że spółka wejdzie do WIG 20. Okazja aktualnie generuje korektę, dobre wyniki sprzedaży, duże marże, szansa naprawdę na kolejny, może nie tak mocny jak na podwojenie wartości spółki, ale na pewno wśród tych gigantów, największych spółek, w których panuje duża płynność, na azotach z pewnością można oczekiwać dobrego, dobrego nowego sezonu. Tak więc azoty są takim pierwszym typem odnośnie tych spółek największych. Dalej jest PKN. PKN, o którym już powiedziałem dość sporo podczas spotkań w zeszłym roku. Niemniej jednak, co tu się przede wszystkim ostatnimi czasy wykreowało? Jesteśmy cały czas powyżej poziomów z końcówki lata. Bardzo ładnie bronimy poziomy w okolicach 63 zł i jest duża szansa, że tak jak przy okazji azotów Tarnów, tym takim kluczowym plusem są bardzo duże, duże bonusy na sprzedaży, dobra sprzedaż i dobre marże, to przy okazji PKN-u przede wszystkim kluczowe są marże rafineryjne, które w ostatnich kwartałach były rekordowe, najwyższe w historii Orlenu i dużo wyższe niż w przypadku Lotosu. Może nie dużo wyższe, bo one tam w przypadku Lotosu oscylowały w okolicach 8 dolarów, natomiast tutaj są około 10-dolarowe i wyższe. Tak więc przy okazji PKN Orlenu te wyniki pojawią się bardzo dobre i powtórka z notowań z tego roku jest bardzo możliwa. Możemy wrócić na te poziomy i jeżeli tylko sytuacja się troszeczkę wyczyści, nawet nie mówię, że będzie pozytywna, to powrót w okolice 80 kilku złotych przy okazji PKN Orlen jest jak najbardziej prawdopodobny.
Kluczowym poziomem, jeżeli mielibyśmy rezygnować z tego scenariusza i jednak Orlen pozostałby w takim trendzie bocznym, to jest przebicie poziomu 60, 61, 60 zł, tak trwale przebicie. Niemniej jednak tutaj pola do spadków też, powiedzmy sobie szczerze, nie ma, więc możliwość utrzymania kursu z dużym szansą na wzrosty jest duża. Kolejną spółką z tych gigantów, jeśli mamy w ten sposób zaczynać, to będzie PGNiG. W tym roku szansa jest przede wszystkim dlatego, że może pojawić się jakiś pewien bonus odnośnie gazu. Gaz jest dość tani, będzie otwarty gazoport, mogą się również pojawić pozytywne marże przy okazji tańszego surowca. Jest cały czas negocjowany kolejny kontrakt z Rosjanami na dostawę właśnie gazu dla PGNiG z Gazpromem. Tak więc po ostatnim podpisaniu kontraktu, który jednak był korzystny, PGNiG wyskoczyło w okolice 7 zł. Tam chyba to były okolice 6,50, będąc literalnym. Tak więc dodatkowo oczywiście mamy pozytywy na wynikach. Na razie jest bardzo trend spadkowy, więc oczywiście taki trend może krótkoterminowy spadkowy, więc oczywiście to nie jest transakcja na tu i teraz, ale w skali tego roku to będzie spółka, która przynajmniej przez kilka miesięcy będzie generowała bardzo ładny, mocny trend wzrostowy. Tak więc tych gigantów PGNiG powinno być na naszej liście obserwacyjnej i może nie tak jak PKN Orlen już teraz, ale w najbliższym czasie. Odnośnie PKN Orlenu jeszcze zapomniałem powiedzieć, że tutaj cały czas jest pewien mechanizm straszenia Rosjan, którzy dostarczają nam większość ropy, straszenia Rosjan możliwymi dostawami z Arabii Saudyjskiej. Ja opowiadałem sytuację, która ostatnio nastąpiła, że pojawiły się pierwsze tankowce na Bałtyku właśnie z Arabii Saudyjskiej. Kolejną spółką już z tych mniejszych jest Sanok. Sanok, którego wykres można by powiedzieć, że jest troszeczkę podobny jak ten wykres chińskiej giełdy, ponieważ mieliśmy mocne spadki pod koniec roku i mocne wzrosty na początku zeszłego roku. Tak więc, jeśli tylko spoglądniemy na ten wykres, możemy w jasny sposób zobaczyć, że jednak długoterminowy trend wzrostowy, spółka mocno się skorygowała i wszelkie ostatnie wyceny mogą nam sugerować, że spółka w ciągu tego roku wygeneruje ładny trend wzrostowy, przynajmniej przez kilka miesięcy. Jak dotąd jedyne, co może mnie trochę gryźć przy okazji tego wykresu, bo fundamentalnie w zasadzie nie ma wiele rzeczy do zarzucenia, to przede wszystkim to, że tutaj musimy jeszcze raz przetestować te poziomy, bo przeze narysowane na czerwono albo zaakcentowane teraz strzałką na czerwono. Są to poziomy narysowane przez Squabera. Tak więc jeżeli ruszymy od tych poziomów w górę, będziemy mieli bardzo ładny rok na Sanoku. Tak więc to jest kolejna propozycja z tych takich możliwych, dobrych spółek, a dużych, czyli tych, w przypadku których może nie będziemy mieli trzycyfrowej stopy zwrotu, ale kilkadziesiąt procent jak najbardziej możemy mieć. Rainbow Tours. To jest spółka, która nie miała mocnego trendu spadkowego w ostatnim czasie, jedynie takie korekty. Na tej korekcie zarobiliśmy, to była korekta maj-czerwiec. To jest linia, którą narysowałem wtedy na spotkaniu i powiedziałem, że mocne przebicie tej linii jest bardzo możliwe. Były pewne problemy z zamachami w Tunezji. Ja mówiłem, że Rainbow Tours, i on cały czas kontynuuje tą politykę, bardzo racjonalnie gospodaruje planami wycieczek. On nie wysyła turystów w regiony konfliktowe, wysyła turystów w regiony wysokomarżowe, oferuje stabilne wycieczki, dużą część sprzedaży plasuje właśnie w ofertach first minute, czyli już teraz. Stale publikuje informacje na temat swojej sprzedaży i jest spółką stabilną. Od już ponad roku nie miał jakiegoś takiego mocnego strzału, jak miało to miejsce wcześniej, w 2014 i 2013 roku. I ten okres spokoju, a cały czas okres wzrastania biznesu pokazuje nam, że w tym roku również Rainbow zakończy rok powyżej aktualnych wycen i że to może być dla spółki dobry rok. Jedyne ale, które możemy sobie postawić, pamiętajmy, że wszelakie zamachy terrorystyczne i zaognienia w regionach, do których Rainbow Tours wysyła turystów, skreślają nasz scenariusz. Niemniej jednak, jeżeli te zamachy będą w tych krajach, w których są dotychczas, czyli Egipt, czyli to może być Tunezja, czy jakiś inny kraj, w którym już były zamachy, bądź jest to dość prawdopodobne i na przykład MSZ ma te kraje na swojej takiej czarnej liście, którą możemy znaleźć na ich stronie, na stronie MSZ-u, to będzie to okazja do kupna akcji po mocnej korekcie, ponieważ w długiej perspektywie Rainbow na czymś takim zyskuje. Tak więc kolejny typ z tych spółek średnich to Rainbow Tours. Stal Export. W zasadzie odnośnie sportu, w stosunku do tego, co powiedziałem w swojej analizie na blogu Squabera, nie mam nic więcej do dodania. Załączam link do tejże analizy tutaj w okienku czatu. Zapraszam do zapoznania się z nią. Odnośnie Stal Exportu jest to wszystko, co można na ten moment powiedzieć. Jest to spółka, która również ma bardzo dobre perspektywy i to nie tylko w 2016 roku, ale również w roku 2017.
Kolejną spółką już z tych mniejszych, ponieważ zaczynamy schodzić do tych spółek, których kapitalizacja jest mniejsza, które również w związku z tym mogą mieć większe stopy zwrotu, jest Mercator, czyli skrót MRC. Mercator, producent związany z branżą medyczną, przede wszystkim producent rękawiczek. W tym roku planuje dość mocno wejść na rynek Stanów Zjednoczonych. Jego produkty są do wysokiej jakości i jego marżowość jest również dobra. Jest to spółka na naszym rynku dość nowa. Widzimy tu wykres od początku funkcjonowania Mercatora na naszym rynku. Po bardzo takiej spokojnej korekcie rozpoczął się mocny ruch wzrostowy i w tym roku mieliśmy bardzo ładną korektę, uwaga, ABC. To C może się jeszcze troszkę wydłużyć. Niemniej jednak pierwszy poziom, który narysował nam Squaber na zielono, jest poziomem bardzo istotnym. Jeżeli go obronimy, to już może się zacząć ten piękny ruch do góry. Widzimy też, że Mercator w zasadzie w ogóle nie zareagował na problemy chińskiej giełdy i na razie nie wiadomo, ale może gospodarki. Kolejnym pułapem, z którego moglibyśmy polować właśnie na kupno akcji Mercatora, jest ta pozioma ostatnia czerwona linia zaakcentowana przeze mnie. Tak więc Mercator i biznesowo, i technicznie prezentuje się dobrze. Warto zastanowić się również nad tą spółką. Zostały nam jeszcze trzy spółki do przeanalizowania. I tutaj mamy BSC Drukarnię. To już spółka faktycznie z tych mniejszych. Niemniej jednak również bardzo ciekawa. Finansowo, fundamentalnie biznes układa się bardzo dobrze i widzimy, że mamy stały popyt na akcje, co jakiś czas łamany spokojnymi, ładnymi korektami. I właśnie w trakcie takiej korekty jesteśmy. I BSC w skali całego roku, jak i krótkoterminowo wygląda bardzo dobrze. Oczywiście to nie jest układ, który mówi nam, kupmy tą spółkę jutro. Niemniej jednak, jeżeli przyjdzie dobra okazja na BSC, ja o tym powiem na spotkaniu, a jeśli budujesz portfel długoterminowy, to możesz kupować już teraz, ponieważ BSC w tym roku wygeneruje nam przynajmniej kilkumiesięczny ładny ruch wzrostowy, bardzo podobny do tego, zaznaczony pierwszą strzałką, do tego, czy może nawet tak długi jak ten zaznaczony tą trzecią strzałką do góry. BSC, drukarnia. Przedostatnią spółką, którą należałoby zaakcentować, jest Kruszwica, czyli KSW. Dlaczego Kruszwica, skoro wykres nie wygląda jakoś super intrygująco i pozytywnie, ponieważ generalnie w spokojnej konsolidacji znajdujemy się od 3 lat. Przede wszystkim Kruszwica to stabilny biznes kontrolowany przez dużego zagranicznego branżowego gracza. Kruszwica zajmuje się produkcją przede wszystkim oleju kujawskiego. W tym czasie sprzedaż troszkę spadła. Jednak Kruszwica jest stabilną spółką płacącą dywidendy. Zarząd podjął pewne reakcje na słabszą sprzedaż i ten rok dla Kruszwicy biznesowo przynajmniej powinien charakteryzować się spokojem i kontynuacją całej takiej polityki wzrostowej z lat poprzednich. Będzie to owocowało poprawieniem się kursu. Tutaj mieliśmy wartości akcji, czyli kursu bezpośrednio na rynku. Tu mieliśmy taki charakterystyczny układ spadkowy, który w końcu został w grudniu w tym właśnie miejscu pokonany. Na końcu tej niebieskiej strzałki obroniliśmy jakże ważny poziom i wygenerowaliśmy pierwszy ruch, który jest wyższy niż taki mały ruch właśnie z przełomu listopada i grudnia. Tak więc Kruszwica nie jest może jakąś taką spółką, która wygląda technicznie idealnie, ale ma duże szanse na wygenerowanie bardzo ładnego, nowego sezonu na naszym rynku. Głównie dlatego też tak już patrząc bezpośrednio wycena biznesu względem wartości kursu akcji, iż mieliśmy ostatni mocny ruch już kilka lat temu, a w ciągu tego takiej stagnacji biznes cały czas dość ładnie powiększał swoją skalę biznesu i wyniki finansowe. Tak więc Kruszwicę wróciłbym do tych spółek pozytywnych, ale raczej takich stabilnych finansowo, które będą płacić ładną dywidendę, z których nie będzie trzycyfrowych stop zwrotu, będą bardzo ładnie wyglądały. Można by tutaj porównać sytuację do Sanoka, ponieważ on też ma mniej więcej biznesowo podobnie ułożoną sprawę również pod względem akcjonariatu. Nie wiem, jednak spółki te można by tak biznesowo porównać, choć jednak bezpośrednio jako wykres nie są takie same. W zestawieniu był Swissmed, dlatego to raczej był błąd, bo ta spółka spada już od dawna. Aha, tutaj TMX akcentuje Swissmed odnośnie tej tabeli tych najlepszych spółek, którą pokazywałem wcześniej, ja może do niej wrócę, że Swissmed się w niej nie znalazł. Owszem, ja tego Ja to tu pokazałem, tam ta tabelka wygenerowała mi się. Usunąłem z niej kilka spółek, które na przykład miały split i miały przez to świetną stopę zwrotu. Na przykład Polimex był taką spółką, która połączyła akcje i miała tutaj chyba 400% czy coś koło tego. Faktycznie Swissmedu nie wykluczyłem z tego zestawienia i jego tutaj nie ma. Bardzo cenna uwaga, dziękuję Ci TMX za nią. Najlepszą spółką w tym roku był Sanex. Tak więc tu masz w zupełności rację, podobnie jak Polimex i podobnie jak wykluczyłem kilka spółek również z tej tabelki jako maksymalnie spadkowe, ponieważ system bezpośrednio generował w nich na przykład PZU, które zrobiło split w drugą stronę, czyli podzieliło swoje akcje, dlatego tam nie było tego spadku. Tak więc ja takie spółki starałem się tutaj wywalać z tej tabeli, niemniej jednak faktycznie Swissmed mi umknął. Dziękuję Ci TMX. Tak, tutaj już jeszcze kilku użytkowników dopisało, że tam było scalenie. Dzięki za informację. I ostatnią spółką wśród tych takich topowych, które są stabilne i mogą przynieść dużą stopę zwrotu, są Kęty. Dlaczego stabilne? Ja nie starałem się wyszukać jakiejś małej spółki, która ma kapitalizację kilka milionów, tak by nie było sytuacji, w której kilka osób na przykład zainteresuje się tą spółką i może samemu nie wiadomo w jaki sposób na jednej sesji podbić kurs. Szukałem, to trochę trudniejsze jest, ponieważ szukałem tych spółek większych, które oczywiście na końcu sezonu każdy może znaleźć spółki, które wygenerują 100 czy 200%, niemniej jednak to nie są takie spółki tak mocne biznesowo i tak duże, jak te, które tutaj pokazuję. To są spółki, w których możemy położyć spokojnie kilkadziesiąt czy kilkanaście tysięcy złotych. Tak więc ja jestem przekonany, że żadna z tych spółek nie znajdzie się w top 10, ale są to spółki stabilne, które są bardzo prowzrostowe, które nie będą generowały 300%, ale pewnie któraś z nich zanotuje no, bardzo ładny wzrost. Tutaj już nie chcę się bawić w wróżkę. Ja bazuję na twardych faktach na temat tych spółek i wykresach. Tak więc ostatnie są Kęty. Kęty, które ostatnimi czasy generują bardzo, bardzo stabilną korektę, która trwa już ponad rok. Mieliśmy co prawda w 2015 roku nowe maksima, niemniej jednak spółka teraz koryguje tą sytuację. Biznes idzie dość dobrze. Tam cały czas jest eskalacja biznesu, to jest spółka, która zajmuje się produkcją opakowań i generalnie jest firmą, która potrafi bardzo dobrze współpracować z wieloma firmami, które potrzebują właśnie opakowań. Jest doskonale w stanie dopasować się do ich potrzeb, przez to stale rozkręca i powiększa swój biznes. Tak więc Kęty są spółką, która biznesowo jest bardzo mocna, technicznie jest tutaj jedno ale. Ja ją dałem na samym końcu, ponieważ spójrz, to jest kluczowe, kluczowe terytorium, gdzie musimy obronić poziomy. Jeżeli nie uda nam się w tym miejscu wygenerować jakiegoś ładnego ruchu wzrostowego, takiego jak tutaj, to faktycznie Kęty mogą dalej spadać w dół. Tak więc Kęty w skali całego roku są spółką jak najbardziej w tej pozytywnej liście, niemniej jednak trzeba by pamiętać i mieć gdzieś z tyłu głowy, że raczej nie jest to spółka bezpośrednio na styczeń. Tak więc to są takie kluczowe, kluczowe spółki do analizy i do zainteresowania właśnie w tym roku.
Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.